Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim gościem jest senator Andrzej Misiołek. Będziemy rozmawiali o sprawach ekologii. Panie senatorze, nie poruszaliśmy tematu Narodowej Rady Ekologicznej działającej przy prezydencie RP. Pan od dłuższego czasu jest w tej radzie. Jaki jest sens tej rady? Co ona ma za znaczenie?
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Tak, ja jestem już drugą kadencję członkiem Narodowej Rady Ekologicznej. To jest ciało składające się z kilkudziesięciu osób powoływanych przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w celach, no, ogólnie można powiedzieć doradczych, w celach wyłaniania najlepszych gmin, najlepszych samorządów, najlepszych podmiotów gospodarczych, najbardziej aktywnych osób, które działają na rzecz dobrego, zdrowego środowiska w Polsce.
Proszę powiedzieć, w jaki sposób zapoznajecie się z działaniami tych podmiotów?
No, Narodowa Rada Ekologiczna właśnie organizuje taki coroczny, to się nazywa Narodowy Konkurs Ekologiczny. On ma kilka takich obszarów, w których podmioty same składają no, swoje dossier tego, co zrobiły, bądź mogą też inne osoby fizyczne lub osoby prawne zgłaszać instytucje, organizacje, stowarzyszenia, samorządy, osoby fizyczne w tych poszczególnych kategoriach do rozpatrzenia przez Narodową Radę Ekologiczną ich działalności.
Tak.
No i
Panie senatorze, jak pan obserwuje, jest zainteresowanie ekologią, gminy, inne podmioty starają się?
ogromne zainteresowanie. Rokrocznie, z roku na rok coraz więcej jest zgłoszeń. Coraz trudniejszy mamy zadanie wybrania tych najlepszych, bo większość rzeczywiście tych podmiotów, które są zgłaszane, to bardzo dobre podmioty, bardzo aktywne na niwie ekologii.
Zadanie. Mhm. Czyli robią wiele dobrego, tak?
Tak. To no właśnie to jest to, że mają też okazję ci ludzie się poznać, bo to są ludzie z różnych części kraju.
Mhm.
I tak jak mówię, od prezydentów dużych miast po nauczycieli przedszkoli, na przykład, którzy organizują w przedszkolach jakieś ciekawe rzeczy związane z ekologią.
Wymienić doświadczenia. Mhm. Mhm. Kiedy to zawsze odbywa się, panie senatorze?
No więc konkurs zawsze rozstrzygany jest w czerwcu, no a później ta główne wręczenie nagród, gala jesienią jest.
Mhm. Panie senatorze, zejdźmy na poziom tutaj województwa śląskiego. Pan tutaj też zasiada w kapitule, która z kolei decyduje o tym, kto ma otrzymać zielone czeki, czyli też kto działa, krótko mówiąc, na rzecz ekologii na terenie województwa. Teraz był pan przewodniczącym ostatnio tej kapituły. Jak pan ocenia działalność tutaj na Śląsku ludzi związanych z ekologią?
Znaczy, też zaszczyt, przypada mi zaszczyt już po raz chyba czwarty brać udział w działaniach kapituły Zielonych Czeków organizowanej, konkursu organizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. W tym roku byłem przewodniczącym tej kapituły. No i też z tego przekroju tych 4 lat, kiedy biorę czynny udział w ocenianiu tych wniosków, no, nasuwa się dosyć podobne wnioski się nasuwają jak z tego Narodowego Konkursu Ekologicznego. To znaczy coraz więcej zgłaszanych jest podmiotów.
Mhm.
Niektóre podmioty powtarzają się co roku, co świadczy o tym, że ta aktywność nie jest jednorazowa jakaś, tylko jest stała, że po prostu tak jest.
Mhm, mhm. Konsekwentnie robią to wszystko.
Te firmy, czy te samorządy, czy ci ludzie, czy stowarzyszenia konsekwentnie działają na rzecz tutaj naszego śląskiego środowiska.
Mhm.
I to jest bardzo sympatyczne, że raz do roku można się z tymi osobami spotkać, porozmawiać o tym, co nowego zrobiły, jakie mają nowe pomysły, co wdrażają w życie.
Mhm. Pan zajmuje się ekologią również dlatego, że jest to trochę pokrewne, tak, z pana wykształceniem takim zasadniczym, prawda?
Tak, no
Bo pan jest profesorem, panie senatorze?
ja się zajmuję naukowo chemią środowiska i ekologią.
Tak. No właśnie. I stąd też jest to panu bardzo bliskie, tak?
Tak, no to oczywiście
Bo się pan po prostu na tym zna.
są to moje zainteresowania już nie polityczne, nie społeczne, a naukowe i zawodowe.
Tak. Tak. Dokładnie. Panie senatorze, pan też angażuje się sporo w różnego rodzaju naprawianie szkód ekologicznych. Mieliśmy taką sprawę na początku wiosny tego roku w Zbrosławicach. Może pan nam przypomni, co tam się działo i jak sprawa wygląda w tej chwili.
Tak, tam <clears throat> mamy do czynienia z taką bardzo, bardzo przykrym zjawiskiem zanieczyszczenia wód podziemnych, które to wody mają wysoką, znaczy są to wody wysokiej jakości, praktycznie zdatne do picia bez jakichś większych zabiegów. I od pewnego czasu, od kilku lat stwierdza się, że do tych wód przedostają się organiczne substancje toksyczne, chloropochodne węglowodorów, Których źródło jest no, nieustalone dotychczas i bardzo trudne do ustalenia. Ja zorganizowałem...
Ale myślicie, że to jest przyczyna jakaś zewnętrzna, tak?
Tak, tak, oczywiście, tak. To jest przyczyna zewnętrzna i to jest pochodzenia antropogenicznego, czyli po prostu działalności ludzkiej to wynika.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Z tym, że to nie jest aktualnej działalności, ale podejrzewa się, że z działalności, która miała miejsce nawet kilkadziesiąt lat temu na terenach właśnie Tarnowskich Gór i powiatu tarnogórskiego, gdzie w dużych ilościach te substancje właśnie, które dziś zanieczyszczają te wody, były stosowane do produkcji przemysłowej.
Rozumiem.
I prawdopodobnie no, podejrzewa się, że albo zostały, skorodowały naczynia, beczki w jakichś mogilnikach, które są trudne do ustalenia, bo nie ma dokumentacji sprzed wielu lat, która by to wskazywała, gdzie takie mogilniki były, albo no, z jakichś innych składowanych niecałkiem legalnie odpadów poprodukcyjnych.
Mhm. Zresztą były inne metody, zupełnie archaiczne, tak?
Tak, no i tak, metody były archaiczne, a też było fatalną rzeczą w tamtych czasach minionych przed kilkudziesięciu laty było to, że nie prowadzono dokumentacji takiej wieczystej, gdzie składuje się, żeby można później było ewentualnie jakieś podjąć działania.
Składowania tych odpadów.
No i w tej chwili naukowcy z Uniwersytetu Śląskiego, z Wydziału Nauk o Ziemi już od dwóch bodajże lat, czy nawet od trzech, prowadzą intensywne badania nad zlokalizowaniem źródła tych zanieczyszczeń. To zlokalizowanie tego źródła jest bardzo trudne, ponieważ te wody podziemne są wodami płynącymi, to nie są wody stojące, więc te substancje są przenoszone z miejsca na miejsce i lokalizacja tego punktu, czy tych punktów, w których następuje to skażenie, jest niezwykle trudne. No i to jest podstawowy problem, który tam wyniknął, dlatego że usunięcie tego źródła zanieczyszczenia, czyli tych miejsc, gdzie przedostają się te substancje toksyczne, spowodowałoby, że te wody w miarę szybko by się, w mojej ocenie, oczyściły.
Czyli nie jest to kwestia kosztów nawet tak bardzo, również,
To znaczy, no, jest również, ponieważ te badania są kosztowne, bo trzeba wykonywać tak, tylko jak usunie się to źródło, to w mojej ocenie te wody w miarę szybko się oczyszczą, bo tak jest.
ale źródło. Mhm. Tak. Mhm. Jest szansa, panie senatorze?
Oczywiście, że jest szansa. Ja rozmawiałem na ten temat jeszcze w maju bodajże z panem profesorem Kowalczykiem, z prorektorem Uniwersytetu Śląskiego, który jest właśnie jednym z szefów tego zespołu, który bada bada tą sprawę, to próbuje ustalić źródło tych zanieczyszczeń. No jeżeli to się powiedzie, to wtedy jest szansa na uratowanie tych zbiorników dla celów spożywczych.
Panie senatorze, również uczestniczył pan w latach poprzednich w tworzeniu ustawy śmieciowej, tak? Obserwuje pan czasami, co się z tym dalej dzieje, jak ona jest praktycznie wdrażana?
Tak, tak, oczywiście. Znaczy, no ja monitoruję to, że tak powiem, na bieżąco.
Mhm.
Jest w tej chwili <clears throat> trwa okres vacatio legis i ten okres trwania vacatio legis jest do końca czerwca 2013 roku, czyli już niespełna rok został na wdrożenie tych zapisów ustawowych. W naszym województwie trwają intensywne prace, które no, w mojej ocenie są już bardzo bliskie zakończeniu. Zresztą na najbliższej sesji Sejmiku Województwa Śląskiego, która się ma odbyć w piątek, czyli no, za 2 dni, tak,
No już za kilka dni, tak. Mhm.
ma być podejmowana uchwała właśnie w tej sprawie, w sprawie zatwierdzenia planów gospodarki odpadami na przyszły rok, który już wdraża te nowe zapisy. No, sam jestem zainteresowany, być może nawet na tą sesję się udam, żebym zobaczył, jak radni będą, jakie problemy będą widzieli przy podejmowaniu tej uchwały. No, sam uważam, że materiał jest chyba przygotowany dobrze, aczkolwiek od przygotowanego materiału do wdrożenia go w praktyce to jeszcze jest znowu następny etap. No ale kolejne etapy są wykonywane i to cieszy, że no nie jesteśmy...
Tam były, panie senatorze, takie pytania dotyczące przeliczania tych kosztów, tak? Jedni mówili, że od metra kwadratowego, inni liczby osób. Jak to w końcu wygląda?
Tak, no tam jest alternatywnie, są pozostawione trzy możliwości od liczby osób zamieszkałych, od powierzchni mieszkalnej i od zużycia wody. To wynika te alternatywy wynikają stąd, że w różnych miastach o różnej wielkości, o różnych problemach są poważne wątpliwości przy zastosowaniu jednej z tych metod. No, tutaj taki mocny akcent miało Warszawa miała jako miasto, gdzie trudno jest powiedzieć, ile, no właśnie, ile mieszka osób, czyli od ilości osób byłoby trudno to zrobić.
Policzyć. Tak.
No więc tak jest.
Jedni przybywają, drudzy odchodzą, dokładnie.
No i tutaj trzeba pozostawić w takim przypadku tego typu samorządom możliwość skorzystania z innej metody, czy metody powiązania.
Mhm. A gminy będą miały więcej pracy, czy...
To znaczy nie, no gminy, jeżeli ten system zostanie już wdrożony, to tej pracy będzie zdecydowanie mniej, bo będzie plan gospodarki odpadami zatwierdzony i będzie tylko się kontrolowało firmy, które ten plan będą miały wykonać, prawda? Bo to nie samorząd będzie wykonywał w rzeczywistości, tylko firma, która wygra przetarg, czy firmy, które wygrają przetarg, bo to w dużych miastach to nie musi być jedna firma, to może być więcej firm.
Tak, tylko firma, która wygra przetarg. Tak jest. I mają się wywiązać.
Tak jest i one mają realizować to zgodnie z tym zatwierdzonym przez...
Zakładacie, że skoro człowiek będzie płacił, to już mu się nie opłaca wywozić, tak?
No tak, i to się, to znaczy to się sprawdziło w całej Europie, więc nie wiem, dlaczego miałby się nie sprawdzić w Polsce.
Gdzieś na jakieś dzikie wysypiska.
No, ludzie, jeśli będą musieli zapłacić opłatę za wywóz śmieci, to nie będzie im się opłacało ich wysypywać do lasu czy palić w piecach.
Tak. A jak to ustalimy, czy płaci? Będzie to miał w jakichś takich rachunkach konkretnych?
No to już poszczególne rady gmin określą w formie uchwały, w jaki sposób będzie pobierana ta opłata. Czy to będzie opłata pobierana wraz z czynszem i będzie rozliczana już później pomiędzy gminą.
Ale będzie obowiązkowa.
Tak, będzie obowiązkowa, niezależnie od tego, czy ktoś mieszka w domu własnym, czy w mieszkaniu własnościowym, czy w wynajmowanym czynszowym, obojętnie od tego będzie obowiązek uiszczenia tej opłaty. Tutaj trzeba brać pod uwagę, że wszystkie działania muszą się uzupełniać. To nie jest tak, że tylko na przykład przy pomocy administracyjnej, jakichś finansowych opłat załatwimy tą sprawę. Nie, to ona musi być załatwiana kompleksowo. Ta sprawy finansowo-administracyjne to jedna rzecz, a sprawy świadomości, edukowania społeczeństwa, organizowania akcji, wprowadzania pewnych zagadnień do programów szkolnych to druga rzecz, bo to człowiek powinien być świadomy tego, dlaczego na przykład musi zapłacić za wywóz śmieci. Tak? To nie tylko zapłać, ale też wiedz, dlaczego płacisz, tak? Że w dłuższej perspektywie to jest inwestycja, to się po prostu zwyczajnie opłaca.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie senatorze.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę, przypominając, że moim gościem był profesor Andrzej Misiołek, senator Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.